Witam Was serdecznie, drogie raki, na czytaniu energii na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Zobaczymy, co tutaj Tarot pokaże, jakie możliwości, jakie perspektywy, przed czym Was będzie chciał ostrzec, a na co zwrócić uwagę. A na co powinniście zwrócić uwagę i też oczywiście pokażę te dobre strony, czyli te niespodzianki, niespodziewane rzeczy, które mile Was zaskoczą. Dobrze, drogie raki, biorę się za czytanie, bo ja jak trochę za dużo gadam, to, to mam tendencję do zapętlania się. Po prostu tak dużo myśli przychodzi mi do głowy, że mój język nie nadąża. <laughs> To mi się powiedziało. Dobrze, drogie kochane raczki. O, raczki się nie poddają, raczki są już zmęczone jakąś sytuacją. Osoby spod znaku raka, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Co tutaj dla Was, kochani? I kapłanka. Intuicja, mądrość, tajemnica. O, kapłanka to również tajemnica. Dobra, raczki. Zobaczmy Wasze dwie energie główne na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, które będą tutaj dominowały, które będą miały wpływ na Wasze życie w następnym roku. Co żegnacie? Co odchodzi? Co przychodzi na to miejsce? Co będzie dla Was wyzwaniem? Jak na nie odpowiecie? Wasza postawa, uczucia, relacje, kontakty, współprace również biznesowe, praca, finanse. Przed czym Tarot Was przestrzega? Niespodzianki, co miłego. Wynik, bilans, podsumowanie. I na końcu sobie wyciągniemy z innej talii radę. Kochani, Królowa Monet. Królowa Monet, która mówi o tym, że przede wszystkim stawiacie na siebie. Jak gdyby zauważacie swoją własną osobę, dostrzegacie pewne rzeczy, których wcześniej nie dostrzegaliście. Natomiast na przykład to, że za mało o siebie dbaliście, że za mało poświęcaliście sobie czasu. Jest to karta, która mówi o tym, że czas, abym skupił, skupiła się na sobie. Jest to także karta dobrobytu, bo to jest mała cesarzowa, karta stabilizacji, karta yy, takiego... To nie są zbiory plonów, bo te plony już macie zebrane. Teraz się po prostu pławicie w tym dobrobycie, tak? Jest to także taka karta, która mówi o tym, że niektóre raczki mogą zajmować się jakąś pracą z naturą, z bioenergoterapią, ze zwierzętami. Taka, wiecie, symbioza z tym, co nas otacza. Natomiast karta, która, tak jak powiedziałam, materialnie tutaj i finansowo nie powinno Wam niczego brakować, moi drodzy. Lub jakaś kobieta yy, z trygonu ziemskiego, nie musi być. Trygon ziemski to będzie byk, panna, koziorożec, ale nie musi być. Będzie dla Was ważna w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Dobra, zobaczmy tę energię. No, kochani, drogie raczki, pięknie, pięknie. Karta dwóch kielichów, która mówi o wspaniałych relacjach, wszelkiego typu relacjach. Związkowych, relacjach w pracy, biznesowych. Tu jest takie bezpieczeństwo, zaufanie, rozumienie się bez słów, dobre przyjaźnie. Tu jest takie, hmm, takie poczucie, jakbyście znali y, tych ludzi, tego człowieka już dawno, dawno temu, tak? W, przysz- w poprzednich wcieleniach. Jest to karta oczywiście relacji, y, związku, karta y, różnych takich imprez typu zaręczyny, ślub, rozwój jakiejś znajomości, która się pogłębia, gdzie już wiecie, że to, co czujecie do danej osoby, to jest miłość, tak, że chcecie być z tą osobą. Karta Rycerza Buław mówi o odważnym działaniu, o tym, że wy się już nie boicie, że wy ryzykujecie, że się dużo będzie działo, gdzie nie, to nie będzie rok, gdzie będziecie siedzieć w miejscu. To jest rok podróży, rok jakichś wyjazdów zagranicznych, przeprowadzek. Jak każdy rycerz jest nośnikiem jakichś wiadomości, tak? Pozytywnych wiadomości. Przy tej dwójce kielichów, tak jak mówię, wiadomości dotyczące relacji, związku, wiadomości dotyczące dobrej współpracy. I rycerz buław mówi o tym, że to się będzie dalej rozwijać, że będziecie z pasją realizować swoje zamiary, swoje cele, że to wszystko nie będzie stało w miejscu.
Wręcz będziecie czuć, że wszystko idzie jak z płatka. Więc bardzo taka, yy, bardzo fajną macie energię, taką bardzo przyjemną, rozwojową, przyjazną. Zobaczmy teraz, co odchodzi do przeszłości. Czwórka buław. Kochani, czwórka buław mówi o tym, że my się zamykamy w jakichś ramach. To jest karta stabilizacji i bezpieczeństwa, natomiast to jest takie ograniczenie się do jednego miejsca, do jednego zdarzenia, do pewnych osób. I mam wrażenie, że wy wychodzicie już z tych ram. Z jakichś powodów. Mm. Karta dwójki kielichów i jako energia przewodząca i rycerz buław mówią o tym, że jest tutaj podjęta jakaś decyzja i jest coś wprawione w ruch. Czyli wy jak gdyby wychodzicie z tych czterech ścian. Yy, może opuszczacie rodzinę, bo poznajecie kogoś do związku, może wyjeżdżacie za granicę, bo jest jakaś współpraca biznesowa i trzeba opuścić te, yy, te cztery yy, ściany, które dawały wam yy, tak, takie poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji, ale które jednocześnie nie pozwalały wam się rozwijać i iść do przodu. Było fajnie, było miło, ale nie było rozwoju, była stagnacja. Tak? Takie, yy, taka sytuacja, która być może dawała wam poczucie bezpieczeństwa, ale w której utknęliście. Więc to odchodzi do przyszłości. Zobaczmy, co przychodzi. dziesięć monet. Kochani, mm, sprawy wszelkie rodzaju sprawy rodzinne, sprawy spadkowe, majątkowe, darowizny, jakieś umowy, y, jakieś testamenty, y, imprezy rodzinne, y, wszystko to, co dotyczy rodziny pod kątem takich dobrostanu, tak, pod kątem dobrostanu ogólnie rzecz biorąc. Oraz jest to karta firm, spółek, czyli własnych działalności, jakieś pieniądze dodatkowe, jakieś awanse. Karta dziesiątki monet, która mówi o poczuciu bezpieczeństwa zawodowo-finansowego, tak? Czyli tutaj nie powinno Wam niczego brakować i wszelkie, tak jak gdyby ten rok właśnie kręcił się koło rozwiązywaniu spraw w tym temacie. Dopytam, o co tutaj konkretnie chodzi.
Na tej karcie jest pokazana rodzina wielopokoleniowa, czyli sprawy, tak jak powiedziałam, jakichś nieruchomości, jakichś pieniędzy dotyczących może jeszcze nawet naszych dziadków, pradziadków, tak? Może macie jakieś tam ziemię, nie wiem, nieuporządkowane sprawy testamentowe, może jakieś pieniądze Wam się należą, tak? To samo ze spółkami, może będziecie się rozstawać, może będzie jakiś podział, może jakieś pieniądze Wam zalegają i w tym roku, w przyszłym roku to dostaniecie. Zobaczymy, zobaczymy. Wszelkie wydarzenia takie właśnie związane ze sprawami rodzinnymi i finansowymi, dotyczącymi finansów, jakichś tam nieruchomości. Tak, karta siły. Karta siły, wiecie co, to tak jakbyście, jakby w, jakbyście w końcu dojrzeli do pewnych sytuacji, żeby zawalczyć o siebie, żeby zawalczyć o to, co wam się należy, żeby w końcu opróżnić tą puszkę Pandory, tak? Yy, żeby wynieść spod dywanu te sprawy, które być może przez jakiś czas zamiataliście z różnych względów, bo nie chcieliście tego ruszać, bo wydawało wam się, że ten proces będzie zbyt długotrwały, bo może były jeszcze jakieś świeże rany, których nie chcieliście rozdrapywać. I teraz przychodzi do was siła, przychodzi do was moc, okiełznacie jakieś yy, trudności, jakieś problemy, jakieś niedogodności, tak? Lub te sprawy mogą dotyczyć się osób spod znaku na przykład lwa, tak? Jakieś sprawy tutaj związane z lwem. Tutaj karta siły w kontekście dziesięciu monet, jeśli byśmy rozpatrywali firmę, mówi o awansie, tak? O takim awansie, który daje wam mm, sporą podwyżkę oczywiście, tak? Gdzie zyskujecie dużo. Więc piękna, piękna energia do was przychodzi, moi drodzy. Zobaczmy, co będzie dla was wyzwaniem. Wyzwaniem. Król monet. Albo jakaś osoba w postaci ojca, szefa, męża będzie dla was wyzwaniem z jakichś względów. Natomiast król monet Mówi o odpowiedzialności, więc wyzwaniem dla Was właśnie może być jak gdyby wzię- wzięcie na swoje barki odpowiedzialności za tą sytuację tutaj, która, która do Was przychodzi. Czyli za te sprawy rodzinne, za te sprawy firmy. Na przykład powiedzmy, dostajecie jakiś spadek, tak? Dość duży spadek, bo w dziesiątce monet to nie jest, wie, wiecie, to nie jest kwestia kilku stówek. I wyzwaniem dla Was będzie odpowiedzialne zagospodarowanie tego, dobre ulokowanie tych pieniędzy lub co z tym zrobić na przykład. Awans to samo, wziąć odpowiedzialność za ludzi, za pracę, za to stanowisko. Hmm. Czyli tutaj taka, mam wrażenie, że to właśnie o to chodzi, że wyzwaniem dla Was będzie wzięcie odpowiedzialności nie tylko tej finansowej, ale także tej odpowiedzialności za drugiego człowieka. I tak to zostawiam. Zobaczymy, jak sobie poradzicie. Królowa Kielichów. Mam wrażenie, że będzie przy tym bardzo dużo emocji z tym związanych, natomiast Królowa Kielichów jest osobą bardzo ciepłą, osobą, która wspiera innych zupełnie bezinteresownie. To jest archetyp matki, takiej wyrozumiałej, ciepłej, wspierającej, gdzie zawsze możesz się do niej udać, wypłakać, tak? A ona cię wesprze, chociażby dobrym słowem, dobrą radą. Więc wy rysujecie się tutaj właśnie w takiej osobie. Więc mam wrażenie, że tutaj nie tylko podejdziecie do tego z, odpo- z odpowiedzialnością i z taką logiką, ale również bardzo tak uczuciowo, emocjonalnie, z taką empatią, tak? Że wy jesteście gotowi udzielić wsparcia, że wy jesteście gotowi tutaj zrozumieć, postawić się na przykład w sytuacji drugiego człowieka. Czyli wasza postawa jest bardzo taka yy, ludzka, po prostu ludzka. Dobra, zobaczmy, co w uczuciach, w relacjach, w kontaktach. Dziewięć buław. No tutaj, kochani, hmm. Yy, widać, że raczki wiele już przeszły, jeśli chodzi o różne relacje z ludźmi. Yy, brak jest tutaj zaufania, yy, no bo wiadomo, że jak mamy już jakieś przeżycia, więc yy, doświadczamy pewnych rzeczy, pamiętamy i w związku z tym budujemy wokół siebie mur.
Żeby nas po raz kolejny nie zraniono, żeby dana sytuacja się nie powtórzyła i też, jak już powiedziałam, z powodu waszego braku zaufania. Kochani, karta ta mówi o tym, że mimo wszystko, pomimo tej zadry w sercu, pomimo tych zranień, których doświadczyliście od ludzi, wy macie nadzieję, wy się nie poddajecie. Wy owszem jesteście ostrożni, wy jesteście zdeterminowani, gotowi, żeby odeprzeć jakiś atak. Wy się nie poddajecie, wy macie nadzieję, że to ulegnie zmianie. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mam wrażenie, że jednak będziecie chcieli się izolować od ludzi, tak? Z jakichś przyczyn będzie trzeba tutaj bronić się, powalczyć o swoje, powalczyć o swój spokój, również o swoje jakieś tam bezpieczeństwo psychiczne przede wszystkim, tak? Bo ten komfort taki psychiczny, bo będziecie chcieli czuć się bezpiecznie, będziecie chcieli też domykać pewne relacje w swoim życiu, tak? Zakańczać, a zakańczamy jakąś relację w sytuacji, kiedy porządkujemy już wszystkie sprawy z tymi osobami, kiedy w żaden sposób już nie jesteśmy niczym związani z danym człowiekiem, czy to jeśli chodzi o relacje w związku, czy to jeśli chodzi o pracę. Więc wy tutaj, kochani, yy, mam wrażenie, że poturbowani, ale będziecie chcieli wyjaśniać pewne sytuacje i zakańczać je. Zobaczmy, co w pracy, co w finansach. Koło fortuny, no proszę. Moi drodzy, zdarzenia losowe, na które nie macie wpływu. Patrząc na energię przewodnią, pozytywne zdarzenia losowe. Koło fortuny będzie dla Was kołem fortuny dosłownie. Nie będę tutaj za dużo się rozgadywać na ten temat, bo tutaj może być wszystko. Tu może być wygrana w lotto jak najbardziej. Tu mogą być właśnie te spadki, jakieś zaległe pieniądze. No coś, co Was po prostu zaskoczy, jeśli chodzi o pracę i o finanse. Pozytywnie Was zaskoczy. Więc ja to tak zostawiam. Dobrze. Ostrzeżenia. Królowa Buław. Przede wszystkim uwaga na osobę z... Może być z trygonu ognia. Baran, lew, strzelec. Uwaga, no pokazała się kobieta, więc może tutaj dla raków chodzić o jakąś kobietę.
To będzie osoba mściwa, osoba zazdrosna, yy, osoba, która zrobi wszystko, żeby osiągnąć jakieś swoje cele, tak? Yy, osoba, która będzie chciała namieszać Wam na przykład w związku, będzie chciała yy, tutaj go na przykład rozbić. Osoba, która, jeśli chodzi o awans, będzie chciała tam swoje szpilki wtykać, tak? Bo na przykład ona będzie uważała, że to jej się ten awans należy, tak? Mm. Kochani, jeżeli byłoby to w odniesieniu do Waszej osoby, to jest takie ostrzeżenie, żeby, mm, żebyście nie tracili pewności siebie, żebyście wierzyli w siebie. Bo w odwróconej królowej buław to jest niska samoocena, brak właśnie wiary w siebie, nieznajomość własnej możliwości, własnej wartości, żebyście tutaj nie popadali właśnie w taką samodestrukcję, tak? Żebyście sami sobie nie szkodzili swoim brakiem wiary w siebie. Więc takie tu macie przestrogi. Co miłego, jakie niespodzianki. Siedem mieczy. Hmm. Pierwsze, co mi przyszło, to yy, uda Wam się uniknąć yy, czegoś nieprzyjemnego, jakiegoś oszustwa, jakiejś kłamstwy, jakieś, ja, jakiegoś kłamstwa, jakiejś kradzieży. Ale to, kochani, taka informacja, bym powiedziała, yy, bardziej w tle. Natomiast mam wrażenie, że chodzi o to, że Wy w tej energii rycerza buław yy, podejmiecie jakąś odważną decyzję, zaryzykujecie coś. I w tej siódemce monet, mieczy, przepraszam, to wasze ryzyko zostanie docenione i nagrodzone w jakiś sposób. Czyli wasza odwaga, wasze właśnie ryzyko, to, że mm, pomimo różnych przeciwności zdecydowaliście się coś zrobić, zostanie tutaj nagrodzone w tej siódemce mieczy. W jakiś, w jakiś sposób. Co jeszcze tutaj może być? No to również, to również się dotyczy dokonania jakiegoś wyboru, jakiejś drogi, tak, że to, co wybraliście, może nie do końca by było dla Was proste, jasne, może musieliście stawić czoła różnym niedogodnościom i za to przyjdzie nagroda. Może w tym kole fortuny, tak? Mm. Jest tu też wyjaśnienie jakiejś sprawy, trudnej dla Was sprawy, jakiejś takiej, wiecie, bardzo zawiłej, bardzo niejasnej. Może tutaj coś na Waszą korzyść się rozwiązać, jakaś sytuacja. Więc y, Więc tak to tutaj wygląda. Wiecie, co mi jeszcze przyszło do głowy? Przyszło mi jeszcze do głowy, bo to jest, w siódemce mieczy jest człowiek, który ucieka pod osłoną nocy. Tak? I się nie odzywa i wy nie wiecie, co się z nim dzieje. Więc może dla niektórych raków niespodzianką będzie to, że ten człowiek się odezwie. Tak? Że, yy, że się pojawi, odezwie. Może dla kogoś informacja, może dla nikogo, ale jeżeli ktoś czeka na taką osobę, na taką sytuację, to jak najbardziej jest to możliwe. Dobra, wynik. As mieczy. Hmm. Nowa droga, kochani. Nowy pomysł, nowa idea, czysta kartka. Zaczynacie jakieś życie swoje od nowa, jakąś część, mm, może nie jakaś część, po prostu tak jakbyście swoją przeszłość odcięli definitywnie i zaczęli zapisywać y, swoją powieść życia na nowo. Tak to wygląda. Jak każdy as, jest to szansa. Szansa na nowy pomysł, szansa na nowy związek, szansa na nową pracę. As mieczy mówi również o odcinaniu się od wszystkiego, co stare, czyli tak jak powiedziałam, od przeszłości. As mieczy mówi również o prawdzie. Więc jeżeli jakieś raki y, czuły, że jest jakieś kłamstwo y, wokół nich lub one coś ukrywają, to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wszelkie niejasności, wszelkie takie jakieś intrygi, y, wszelkie takie niejasne sprawy, sytuacje będą wyjaśniane. Będzie wszystko stawiane na ostrzu noża, bo wam już przeszkadza po prostu taki tryb życia, gdzie, gdzie nie ma szczerości, nie ma zaufania, nie ma prawdy, gdzie są jakieś konflikty, niedomówienia. Wy już macie tego dość. Jest to as, mm, który, mm, który raz, że odcina się od przeszłości, oczyszcza waszą przestrzeń, to jeszcze tu na samym końcu, na tym ostrzu widnieje korona. Czyli jak gdyby za waszą ciężką taką pracę, za tą prawdę, szczerość, za to, że odważacie się w ogóle zacząć wszystko od nowa, przyjdzie ukoronowanie, przyjdzie do was zapłata, kochani. Pięknie. Drogie raki, jeszcze zobaczymy dla was radę.
Kochani, tak reasumując, bardzo macie ładne karty. Yy, yy, owocnych tutaj znajomości, relacji, współpracy. Wy też tutaj nie siądziecie na laurach, wy będziecie działać, wy będziecie odważnie podejmować kolejne kroki. Wasza postawa będzie bardzo taka empatyczna, bardzo taka mm, emocjonalna, że tak powiem. Natomiast prośba od kart, żebyście wzięli odpowiedzialność za to, co robicie, za to, co mówicie, za innych ludzi, tak? Bo przyjdą takie sytuacje, gdzie będzie to od Was wymagane. Bo tutaj widać, widać jakieś ogromne pieniądze, awanse, widać, że ktoś się pojawia do relacji, do współpracy. Za wszystko trzeba wziąć odpowiedzialność i mądrze tym wszystkim dysponować, mądrze tym zarządzać. Uwaga tutaj na kogoś z trygonu ognia lub ogólnie na jakąś osobę w waszym otoczeniu, która może być mściwa, zazdrosna, zaborcza, ale też przestroga, żebyście sami się po prostu nie dołowali z brakiem wiary w siebie, bo to wam może zaszkodzić. I ogólnie tutaj jesteście nagrodzeni za, za trudy waszego życia, tak bym powiedziała, tak? Lub ktoś wraca, kto kiedyś, kto kiedyś zniknął pod osłoną nocy lub z kim utraciliście kontakt. I kochani, no y, zaczynacie, zapisujecie po prostu swoje życie od nowa. Tak jak chcecie, tak jak wam jest wygodnie i jak wam pasuje. Rada. Rada dla was. Osiem kielichów, dosłownie, kochani. Bez zbędnych jakichś yy, yy, rozterek, nostalgii. Zostawcie swoją przeszłość za sobą. Zostawcie za sobą wszystko to, co nie pozwala wam się rozwijać. Wszystko to, co was dołuje. Idźcie w nowe. Idźcie w nową podróż swojego życia. Jak w tym asie mieczy. Odwróćcie się, zostawcie przeszłość za sobą i idźcie w to nowe. Drogie raczki, fantastyczne czytanie. Kolejne zresztą, bardzo ładne mi czytania, jak dotąd wychodzą na nowy rok. Jest dużo takiej energii uzdrawiającej, energii, gdzie wyjaśniają się sprawy właśnie finansów. Energii, która pokazuje, że ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dla nas wielu ciężkim rokiem. Rokiem pełnym doświadczeń, głównie emocjonalnych, tak? I ten dwa tysiące dwudziesty drugi również u Was pokazuje się jako rokiem naprawienia, jako rokiem zrozumienia Waszych własnych potrzeb. Życzę Wam, kochani, aby ta Wasza czysta kartka była zapisana samymi dobrymi rzeczami, dobrymi ludźmi, dobrymi sytuacjami. Wszystkiego pięknego. Pozdrawiam.